Triki i trafiłem mumię.
Ukraińcom wyrazy współczucia z powodu śmierci ministra Denisa Monastyrskiego, jak czytamy.
Jestem głęboko wstrząśnięty informacją o tragicznej śmierci ministra Denysa Monastyrskiego i dwóch innych członków kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Ukrainy.
Obejrzałaś? A, siema, siema.
Rodzinie zmarłych oraz całemu ukraińskiemu społeczeństwu przekazuję wyrazy głębokiego współczucia.
I trafiłem mumię, jak wiecie, z ostatniego odcinka.
Żegnajcie przyjaciele, napisał Mariusz Kamiński.
W sumie to z dzisiejszego.
Temat wojny niezmiennie od jedenastu miesięcy jest naszym tematem głównym, który poruszamy codziennie.
To będzie jako premierka. Tamte były takie, no.
Tak będzie także dzisiaj.
Takie set triki i takie, wiecie, nie?
Miłosz Monastyrski już razem z nami w studiu Agencja Informacyjna.
Witamy, dzień dobry.
Panie redaktorze,
Dzień dobry.
Kurde, zapomniałem, że mam tak cichą muzykę.
czy tutaj możemy domniemać, że doszło do udziału osób trzecich, że to był jakiś rodzaj dywersji albo ataku?
Ło, panie.
Niestety jest to prawdopodobne. Zawsze w przypadku śmierci wysokich urzędników z resortów bezpieczeństwa, policjantów, wojskowych, trzeba brać pod uwagę, że wydarzyło się coś więcej, że to nie był tylko wypadek.
Jak widzieliście z tego filmu, co wrzuciłem, to widzieliście, jak blisko było coś specjalnego, nie? Yy, no. To tak fajnie, że mam mumię, bo to jest mój...
No tutaj chyba pewien błąd po stronie ukraińskiej, że aż trzy osoby na pokładzie tego helikoptera się znalazło wyższego kierownictwa.
No, bardziej to ja chcę mieć coś specjalnego, ale to też chciałem mieć. Na Halloween takie mumia. I w ogóle nie wiem, co to się przed chwilą jakaś impra działa.
No to, to, to z drugiej strony mogło tworzyć pokusę zamachu.
No panie. Player wleciał gdzieś w zapomnienie.
To jeżeli właśnie te trzy osoby jednocześnie mogły w tym momencie zginąć.
<laughs> Tylko jedno w głowie mam.
Trudno w to uwierzyć, prawda, bo jeszcze dwudziestego ósmego grudnia był minister Monastyrski w Polsce.
Player odlatuje, player odlatuje. Ja chcę... Ty, dwa specjale mi się trafiły w tej grze.
Cały czas doskonała współpraca z naszymi służbami, bliskie relacje całego ukraińskiego rządu.
Kurde.
No i tyle śmierci na Ukrainie i bez tego wypadku.
Ej, dobra, widzowie. Co będzie następnie? Następnie piszę, że będzie jakieś Hot Wheels Castle.
Śmigłowiec nowy, dwa tysiące osiemnasty rok produkcji, Airbus.
Humble Stumble. Ja tu przyjdę, przyjdzie.
No, nie mamy tutaj do czynienia z jakimś sowieckim sprzętem, który po prostu mógłby być awaryjny.
I mnie to nie obchodzi, ja przyjdę tu do finału, mówię wam, widzowie. To jest easy mapka.
Dziwna jest ta historia. No, mam nadzieję, że dowiemy się prawdy. To będzie bardzo ważne ze względu na bezpieczeństwo całego ukraińskiego rządu.
Sium, sium. Ua, ua.
Zupełnie niedawno rozmawialiśmy w mediach o tym, że C I A ostrzegała prezydenta Zełenskiego przed spiskiem na jego życie, przed zamachami.
Tu mnie robi stika. Teraz zawsze go robię. Jak się nauczyłem. Szybko, szybko.
Ja myślę, że takie same zamachy grożą też kluczowym członkom rządu, a na pewno zmarłym takim kluczowym członkiem rządu był.
No kurczę. Szybko leć tam, leć, no kurde. Nie, nie, nie.
No właśnie, to też to, co mówił wczoraj prezydent Andrzej Duda w Davos.
Widzowie.
Nie można Rosji, Putinowi dać wyjść z twarzą z tej wojny, bo to mamy kolejne ofiary, w tym, w tym też dzieci.
Szybko leć tam.
Bardzo prawdopodobne, że tego lotu po prostu by nie było, gdyby nie było wojny rozpętanej przez Rosję. Panie redaktorze, postawmy przecinek.
Co, co, wy, co wy robicie?
Za chwilę będziemy prosić o
Poprawiacie tylko? Czy co?
No, no, no.
komentarz dotykający kolejnych zagadnień.
Yes.
Bo to nie jest jedyna tragedia tak wielka, która dotknęła Ukrainę.
Geffer. Jedziemy, widzowie.
W Dnieprze zakończono akcję ratowniczą i
O, wy jesteście niepoważni.
Z kolejną rundą.
przeszukiwanie gruzowiska. W sobotę w blok mieszkalny uderzyła rosyjska rakieta przeciwokrętowa.
A gdzie wiatro jest?
Potwierdzono śmierć czterdziestu pięciu osób, w tym sześciorga dzieci. Naprawdę trudno się o tym mówi z perspektywy bezpiecznego kraju, ale los kolejnych dwudziestu osób jest nieznany, a poszukiwania zakończono.
Biegnie mumia.
Maria Stelma.
Pogrzeb Michaiła Korenowskiego, trenera boksu, właściciela żółtej kuchni, którą zobaczył cały świat, gdy w którym mieszkał z rodziną, przepołowiła rosyjska rakieta przeciwokrętowa.
Jungle Roll. Coś, czego nienawidzę. Ale ostatnio na tym wina zdobyłem
Jeszcze niedawno właśnie w tej kuchni świętowali urodziny córki. One przeżyły, on zginął, tak jak co najmniej kolejne czterdzieści cztery osoby.
koronkę, więc kto wie, może nie jestem aż taki zły.
Wśród nich synek i mąż tej kobiety.
Ej, ktoś tu ma YouTube hack.
Kateryna Zełenska ma wadę słuchu, nie słyszała ani wybuchów, ani przesiadujących gruzy ratowników.
Czemu ktoś ma tu nick YouTube hack?
Przeżyła pod nimi dwadzieścia długich godzin. W sumie udało się uratować siedemdziesiąt dziewięć osób.
Nie ma takiego. YouTube hack.
Ludzie
Ludzie byli przyduszeni betonem.
Uuu. Widzę, że mi się jacyś ludzie chyba trafili.
Najważniejsze, przy temperaturze minus trzy mają potężne wychłodzenie organizmu i podtruci są gazami pożarowymi.
Jak moja mają tutaj w ślizgu.
Coście zrobili z moim synem? Dranie, kanalie.
Lecę, widzowie.
Przeklinam was do siódmego pokolenia.
Lecę, bo chcę, bo życie
Wśród ofiar
A, za wiatr,
jest złe.
jest sześcioro dzieci.
dobra, żebyś nie widział.
Najstarsza Marusia miała piętnaście lat.
Co?
Kochała balet, muzykę, kochała kwiatki.
Jesteśmy, widzowie, zakwalifikowani.
A tu zabite rosyjską rakietą Oksana i jej córki Lejla i Michajłyna. Co najmniej czterdzieści pięć historii.
Jak na początku nie lubiłem tej mapki, ale w sumie jest teraz spoko dla mnie, nie?
Los dziewiętnastu osób wciąż jest nieznany. To po prostu ile jeszcze tego będzie?
Ale no. Nie lubię tej mapy, to jest pierwsze, ale jest, no.
I tyle już było. To Mariupol, marzec ubiegłego roku.
Jest spoko, ale jej nie lubię.
Potem była Bucza, Irpień, Odessa, dworzec kolejowy w Kramatorsku.
Nie wiem jak. Jest easy, ale nie lubię tej mapy przez te kręciołki, nie?
Cywile zabijani rakietami, ratowani wymordowani w Ukraińcy krzyczą całemu światu, to terroryści. Rosjanie jeżdżą na wakacje, biorą udział w konkursach piękności, turniejach sportowych i przekonują.
Nie. Nie zgadzam się.
Rosja to ojczyzna wielkich poetów, pisarzy, kompozytorów i sportowców.
Easy ta mapa jest przecież. Leć.
Co?
Ktoś napisał w internecie, chcecie mówić o rosyjskiej duszy, rosyjskim języku i rosyjskiej kulturze? Najpierw posłuchajcie jęków i krzyków ludzi spod gruzów wieżowca w Dnieprze. Naszym obowiązkiem i naszym zadaniem jest niedopuszczenie do tego, żeby takimi właśnie miękkimi środkami Rosja z powrotem chciała wrócić do polityki, żebyśmy zapomnieli o tym okrucieństwie wojny, jaka w tej chwili toczy się na terenie Ukrainy.
Nie no, kurde.
Wspólna deklaracja szefów parlamentów Polski i krajów bałtyckich to jednak za mało.
Wow!
Rosja wciąż skutecznie i schizofrenicznie buduje dwa światy.
Co on zrobił?
Wreszcie zrozumiałam, napisała po ataku w Dnieprze ukraińska poetka i historyk literatury Hałyna Kruk, o czym jest ta ich bajka o Maszeńce i trzech niedźwiedziach. Przyjść do cudzego domu, spać w cudzym łóżku, jeść z cudzych talerzy.
Przychodzę do finału, a na finał będzie Honey Drop.
Takie małe, paluszki Tak naprawdę to nawet i bajka nie ich. Lew Tołstoj napisał ją na podstawie bajki angielskiej.
Czyli coś, w co nie umiem grać.
Potem powstała kreskówka Masza i Niedźwiedź.
Raz, dwa, trzy.
Do tej pory obejrzały ją miliardy dzieci na świecie.
No czemu te boty biegają? Nie biega się.
Obiektem indoktrynacji są najmłodsi i ukradzione dzieci z Ukrainy mają zostać poddane podobnemu procesowi.
Ja muszę uciekać, bo oni biegają. Zejdę sobie niżej. Raz, dwa, trzy. Kurde, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Nawiasem mówiąc, Niemcy nazistowskie robiły coś podobnego.
Raz, dwa, trzy.
Zamiast więc na rosyjską kreskówkę czy rosyjską mis, powinniśmy patrzeć na żółtą kuchnię z Dniepru.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Maria Stefanek, Wiadomości.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Tymczasem w Polsce wciąż można spotkać rosyjskie produkty.
Kurde. Raz, dwa, trzy. Dobra, tutaj.
Co zrobić, by nie kupować takich właśnie artykułów Made in Russia?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Przede wszystkim trzeba spojrzeć na Kod kreskowy.
Kurde, mol! I sam teraz wpadłem w panikę.
To wiele, a właściwie niemal wszystko mówi nam o kraju produkcji.
Tu na powoli.
Mateusz Baranowski ma dla Państwa szczegóły.
Teraz tu.
Mateusz, oddaję Ci głos.
Teraz tu. Teraz tu.
Oczywiście na, na każdy produkt, który, który kupujemy, bo to jest bardzo istotne, czy my wspieramy rosyjską agresję.
Teraz tu. Teraz tu.
A każda złotówka, którą wydajemy w sklepie, nie tylko w sklepie, także przez internet, może właśnie kosztować życie czyjeś ze względu na to, że ta, te pieniądze, które są przesyłane cały czas na front, to Rosja cały czas czyni.
I teraz spadaj! Nie lękaj! O cholera!
Więc my spoglądamy, bo cały czas produkty na polskim rynku znajdują się z Rosji. I jak sprawdzić to, czy rzeczywiście on pochodzi z Rosji, to sprawdzamy kody kreskowe, bo to jest najlepszy, najlepszy papierek lakmusowy, skąd pochodzi dany produkt.
Elsa. Spadaj, Elsa. Kurde mama. Spadaj, Elsa. Spadaj, no, Elsa.
Spoglądamy na numer kreskowy, który jest na każdym produkcie i na pierwsze trzy cyfry. czterysta sześćdziesiąt to powinna nam się już zapalić lampka, że jest to na pewno produkt wyprodukowany i sprowadzony z Federacji Rosyjskiej. I nie tylko czterysta sześćdziesiąt, ale właściwie pierwsze dwie cyfry, czyli cztery i sześć, to powinniśmy zapamiętać i spojrzymy na inne dokładnie
Jezus Maria. O kur...
kody kreskowe, bo czterysta sześćdziesiąt to jest od czterystu sześćdziesięciu do czterystu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli kolejno czterysta sześćdziesiąt jeden, czterysta sześćdziesiąt dwa.
O, Limpiaczek poszedł. Tu nie, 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 nie.
To wiemy, że to są produkty, które z pewnością wypro-, są wyprodukowane w Rosji.
Sie, fuck. O fuck, o fuck.
I jeszcze jeden, na który warto zwrócić uwagę, to jest czterysta osiemdziesiąt jeden, bo to jest
Robimy sobie kręconko.
wsparcie ze strony Białorusi dla Federacji Rosyjskiej.
Jestem Buddy, twój wirtualny nauczyciel angielskiego. Jeśli jaki to kolor?
To jest sojusznik Władimira Putina, Łukaszenki, więc tych produktów także, z tych produktów z pewnością korzystamy.
Czwarny, czwarny, poczwórny. Pobierz aplikację z Apple Store lub Google Play.
Więc spoglądając na każdy produkt, który zakupujemy w sklepie, zwracamy uwagę na pierwsze cyfry i te, które są na czerwono, sobie odkładamy ten produkt, bo z pewnością będziemy wspierać Federację Rosyjską.
Tak, widzowie. Współpraca zabaw? Lego to jest najgłupsza aplikacja do tworzenia zabawek. Po co, po co ci ta aplikacja? Może, możesz przecież mieć same klocki.
I jakie to najczęściej są produkty? To jest też bardzo ciekawe. Spójrzmy na to, że to są najczęściej kosmetyki, to są także opony, oprogramowanie i gry komputerowe.
I możesz sobie je układać jak chcesz lub mieć instrukcję do zestawu. Co mi się wylosuje?
To jest dość ciekawe, że rzeczywiście także bardzo wiele produktów I T jest właśnie sprowadzanych z Federacji Rosyjskiej, alkohole, no i materiały budownicze.
Pięć klejnotów! Dzięki. Tak zakończyliśmy dzisiejszy filmek.
Jeszcze to, o czym wspomniała także Maria Stefan w swoim materiale, to nie tylko te produkty, które możemy kupić w sklepie.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Nara!
Warto także zwrócić uwagę na to, co korzystamy bardzo często z platform streamingowych, gdzie oglądamy kreskówki, sprawdzamy, słuchamy muzyki, więc tam także warto sprawdzać, skąd
Mumia się tak kręci. Mumia się tak kręci. Jak to kos. Nara.